Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Poniedziałek, dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W ostatnim nagraniu zatytułowanym, zatytułowanym Czy szatan jest osobą, czy figurą literacką, korzystałem właśnie z tej książeczki, dlatego nie będę się powtarzał. Powiem tylko, że oczywiście książeczka nosi tytuł Biblia, odpowiedzi na najbardziej prowokacyjne pytania. Autorem jest Gianfranco Ravasi. I tutaj oczywiście, tak jak powiedziałem, nie będę już mówił, kim jest ta postać. Mówiłem w poprzednim odcinku. W dzisiejszym nagraniu chciałbym właśnie poruszyć taki argument, gdzie jest napisane tak. Jak należy rozumieć wypowiedzi świętego Pawła Apostoła na temat kobiet? Ja już kiedyś robiłem nagranie na ten temat, ale nie zaszkodzi troszeczkę ten temat poruszyć. Bo tak, w liście apostoła Pawła, pierwszy list do Koryntian, czternasty rozdział i od trzydziestego trzeciego wersetu czytamy tak. Bóg bowiem nie jest Bogiem nieładu, lecz pokoju, tak jak to jest we wszystkich zgromadzeniach świętych. Kobiety mają na tych zgromadzeniach milczeć. Nie dozwala się im bowiem mówić, lecz mają być poddane, jak to prawo nakazuje. A jeśli pragną się czegoś nauczyć, niech zapytają w domu swoich mężów. Nie wypada bowiem kobiecie przemawiać w tych zgromadzeniach. No i wiemy, że na podstawie tego wersetu prze-, przeważnie to ma miejsce w zborach protestanckich. Kobiety są w pewien sposób tłamszone pod tym względem, że mają siedzieć cicho jak mysz pod miotłą. Nie wolno im niczego ani nauczać, ani się wypowiadać na temat Biblii, ewangel-, ewangelizować, czy tak dalej, nie? Szczególnie pastorzy strasznie na to kładą nacisk i właśnie no, zabraniają kobietom cokolwiek właśnie, tak jak powiedziałem, czy to ewangelizować, czy prorokować, czy wypowiadać się na temat biblijny, po prostu im zabraniają. Jednakże sami pastorkowie zapomnieli, że przecież w pierwszym liście do Koryntian, dwunasty rozdział, apostoł Paweł pisze tak od dwudziestego ósmego wersetu. I tak ustanowił Bóg w Kościele naprzód apostołów, Po wtóre proroków, po trzecie nauczycieli, a następnie tych, co mają moc czynienia cudów, potem tych, którzy uzdrawiają, którzy wspierają pomocą, którzy rządzą, którzy przemawiają rozmaitymi językami. Oczywiście jest służba pięcioraka, gdzie potem na czwartym miejscu jest pastor i na piątym miejscu jest ewangelista. Więc jeśli najpierw jest apostoł, potem jest prorok na drugim miejscu, na trzecim nauczyciel, na czwartym pastor i na piątym ewangelista, jeśli jakaś kobieta jest prorokinią, to jak najbardziej ma prawo mówić, a pastorek, który jest obok podium, bo na podium są tylko trzy miejsca, czyli na czwartym miejscu pastor stoi na trawie, prawda, obok podium tych trzech miejsc, ma siedzieć cicho. Jeśli kobieta jest prorokinią i ma coś do powiedzenia zgodnie ze Słowem Bożym, to pastorek mu to siedzi cicho i słucha, a nie będzie podskakiwał, że kobiecie nie wolno nic mówić. <clears throat> Szczególnie, że jeśli kobieta coś prorokuje i potem się sprawdza, jest to zgodne ze Słowem Bożym, to jak najbardziej ma prawo do takiego prorokowania. I ja na ten temat już robiłem nagranie, właśnie, że ja się nie zgadzam pod tym względem z pastorami, którzy właśnie na to kładą nacisk, że kobiecie w ogóle nie wolno się wypowiadać, <clears throat> bo czy to na przykład byłaby forma nauczania, czy ewangelizowania, no to w ogóle kobietom się zabrania na temat Biblii cokolwiek wypowiadać. Ja oczywiście z tym się nie zgadzam, bo nigdzie nie ma takiego zakazu, Bóg nie dał, że kobieta, zresztą w dziejach apostolskich są przykłady, gdzie były kobiety, które nawet apostoła Pawła też, ta cała, Prys, jak ona się nazywa, Pryscylla, Prysilla, jak ona tam była. I ten Akwila, co był, też przecież pewne rzeczy tłumaczyli, jeśli dobrze pamiętam, chyba apostołowi, czy <clears throat> komu tam wtedy tłumaczyli, nie pamiętam. W każdym razie kobieta też ma prawo pouczać, jeśli zgodnie ze Słowem Bożym mówi, ma prawo do tego, żeby kogoś pouczyć yy, odnośnie szczególnie właśnie dobrej nowiny, którą <clears throat> niosą nie tylko mężczyźni, ale tak samo i kobiety. I teraz tutaj na przykład mi się podoba, chciałbym na chwilę włączyć nagranie e, z kanału Kony B, który zrobił nagranie.
Eee, tytuł nagrania jest rozdział sześćdziesiąty pierwszy, Kobiety w prawie i obłudne kościoły pod prawem mojżeszowym. I tu chciałbym trzy minuty puścić to, co mówi Konrad, a dokładnie to nie tyle mówi, co czyta. Eee, jeśli się nie mylę, to chyba czyta z tekstu, z tekstu z, przetłumaczonego chyba z języka angielskiego. Tekst dotyczy y, chyba z Księgi Mormona, jeśli się nie mylę. Ale w każdym razie posłuchajmy, bo tutaj padają pewne dla mnie mądre słowa, z którymi się właśnie zgadzam jak najbardziej.
Ale Pan uczyń, nauczył swoich uczniów, że nie ma różnicy dla Ojca między upoważnieniem mężczyzny od działania w imieniu Boga do działania w imieniu Boga, autorytetem kobiety do działania w imieniu Boga. Obu, obie płcie są przed nim równe. Ok, przykładem są Adam i Ewa, tutaj taki mały, no, mała notatka. Tak, Pan nauczał swoich uczniów, że wy, wszyscy, którzy chcieli wziąć na siebie imię Chrystusa i przymierze posłuszeństwa słowom Chrystusa i czynienie tego, co On uczynił, to wszystko to należałoby do zakonu osób, które szły za Nim we wszystkim. We wszystkim. Czyli tak, chrzest w wodzie, tak jest. Chrzest w wodzie, modlitwa, trzymanie się przykazań. Ok? Tak nauczał ich, że będzie to święte kapłaństwo nazywane według zakonu Syna Bożego. Ok? Czyli to święte, święte kapłaństwo jest nazywane jako Kościół Baranka Bożego albo Prawo Melchizedeka, który obejm, która obejmowała wszystkich mężczyzn i kobiety, którzy zostali wyświęceni do tego świętego zakonu z powodu ich pragnienia służenia Bogu i przestrzegania Jego przykazań. Jeszcze raz. Więc jeżeli chcesz służyć Bogu, musisz trzymać się przykazań. Tutaj łaska na tobie nie obowiązuje. Ok? Dopiero jak się trzymasz przykazań, łaska obowiązuje na tobie, bo jesteś pod prawem Melchizedeka. Ok? I na przykład jeżeli nie możesz się jakiś trzymać praw, wtedy one są jak gdyby wydalone. One są jak gdyby poświęcenie Chrystus złożył za ciebie, za twoje grzechy. Jeżeli robisz jakieś świadome lub nieświadome grzechy, ale pokutujesz dalej pod prawem Melchizedeka, wtedy łaska działa. Bo jeżeli mówisz, że trzymasz się prawa Melchizedeka, a nie trzymasz się słów Chrystusa, jesteś tak samo jak faryzeusze w danych czasach hipokrytą i kłamcą, który zbezcześcił Ducha Świętego. I przeważnie ktoś, kto mówi tobie prawdę, będziesz postrzegał tego człowieka, że ma demona albo że on sam jest demonem. Które zostały dane przez jego Syna Chrystusa. Okay?
Dlatego każdy mężczyzna czy kobieta mógł, mógł należeć do świętego zakonu, albo mogła należeć do świętego zakonu Melchizedeka, naśladując Chrystusa. A jeśli ten mężczyzna lub ta kobieta podążali za Chrystusem we wszystkim, to on lub ona należy do tego świętego zakonu i otrzymali to święte kapłaństwo. Okay? Właśnie dlatego tutaj też będziemy uczyć o tym, że kobiety jak najbardziej powinny uczyć, jak najbardziej powinny się odzywać, ponieważ YouTube, tak jak jest zapisane w prawie mojżeszowym, że w kościołach, okay, albo w dużych zgromadzeniach Żydów kobiety nie powinny się odzywać. I to jest prawda, powinny, jeżeli chcą coś powiedzieć, to powinny najpierw się skonsultować z ich mężem, żeby powiedzieć cokolwiek. To jest fakt, okay? Ale jeżeli kobieta jest naprawdę powołana od Najwyższego Boga i jest tak zwaną prorokinią, tak, taka właśnie powinna mówić jak najwięcej. Oczywiście głosić prawdę, a nie białego Chrystusa, nie? Albo to, że chrztu w wodzie nie potrzeba, bo to jest wtedy kolejne kłamstwo i e, oszczerstwo przed Najwyższym Bogiem i mam nadzieję, że tak, tacy ludzie, takie kobiety zostaną także um, przyprowadzone pod sąd i będą odpowiadały za ich kłamstwa, które uczą. Także um, tego uczono uczniów Chrystusa, gdy jeszcze był z nimi w swojej służbie, a podczas jego posługi jego uczniowie zaczęli spierać się między sobą z powodu tej doktryny, której nauczał ich Pan, a która była dla nich trudna do przyjęcia ze względu na tradycje dotyczące kapłaństwa Boga, do których byli przyzwyczajeni. Czyli oni mieli już swoje własne jakieś przyzwyczajenia e, i było im ciężko po prostu wziąć um, i przyswoić sobie słowa Chrystusa, ponieważ te słowa Chrystusa były tak proste, a obrzędy kościelne pod szatanem były tak, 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 wiecie, miały, miały obowią- mieli obowiązki pod nimi, okay? Byli też
Dobrze. No i <clears throat> tu jeszcze dodam pewien werset, chciałem przeczytać. Też z listu apostoła Pawła, że to będzie pierwszy list do Koryntian, jedenasty rozdział, werset jedenasty. Zresztą u Pana ani mężczyzna nie jest bez kobiety, ani kobieta nie jest bez mężczyzny. Jak bowiem kobieta powstała z mężczyzny, tak mężczyzna rodzi się przez kobietę. Wszystko zaś pochodzi od Boga. Oczywiście jak najbardziej <clears throat> w oczach Boga mężczyzna i kobieta są równi. Są sobie równi. Nie ma czegoś takiego, że mężczyzna ma panować nad kobietą, ma jakieś większe uprzywilejowania i tak dalej. To to po prostu sobie właśnie e, Biorąc prawo mojżeszowe, co niektórzy tam sobie po prostu zaczęli po prostu wykrzywiać to prawo yy, i zaczęli sobie właśnie jakoś tak na swoje własne faworę robić jakieś kurde yy, właśnie dodatkowe właśnie przepisy do prawa mojżeszowego, dodawali jakąś właśnie swoją tradycję, <clears throat> którą właśnie Jezus Chrystus potem bardzo krytykował. No i teraz możemy przejść właśnie do tej książeczki, żeby zobaczyć właśnie, co na ten temat e, kardynał, arcybiskup, biblista, teolog Gianfranco Ravasi ma do powiedzenia odnośnie właśnie tego, co pisał apostoł Paweł. Więc tak, jak należy rozumieć wypowiedzi świętego Pawła Apostoła na temat kobiet? Fragment z pierwszego listu świętego Pawła do Tymoteusza, drugi rozdział, werset jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, mówiący o podporządkowaniu kobiety, jest sprzeczny z naszą kulturą. Minimum, jakie możemy zrobić, żeby wyjść z tej niezręcznej sytuacji, to stwierdzić, że chodzi tu o pewien gatunek literacki i że w rzeczywistości pragnie się wyrazić coś innego. I to było pytanie pewnego Michała. Michał. No i teraz czytamy dalej tak. Jeśli przeczytamy cały wspomniany tutaj fragment autorstwa świętego Pawła Apostoła, nie możemy zrobić nic innego, jak tylko podzielać oburzenie czytelnika. W pierwszym liście do Tymoteusza jest bowiem napisane: kobieta niechaj się uczy w cichości z całym poddaniem się. Nauczać zaś kobiecie nie pozwalam, ani też przewodzić nad mężem, lecz chcę, by trwała w cichości. Albowiem Adam został pierwszy ukształtowany, potem Ewa. I nie Adam został zwiedziony, lecz zwiedziona kobieta popadła w przestępstwo. Zbawiona zaś zostanie przez rodzenie dzieci, a będą zbawione wszystkie, jeśli wytrwają w wierze i miłości i uświęceniu z umiarem. I to teraz nie wiem, co to miało być. Do Tymoteusza, drugi rozdział, jedenasty.
Od jedenastego do piętnastego, tak? Tak, z pierwszego listu Pawła do Tymoteusza, drugi rozdział od jedenastego do piętnastego. Takie nagromadzenie męskich elementów może zbulwersować nie tylko feministki. Grecko-rzymski horyzont. Jak zwykle, tak i w tym wypadku należy uszanować zasadę, według której każdy tekst powinien być rozpatrywany w towarzyszącym mu kontekście. Boże objawienie nie jest serią abstrakcyjnych teologicznych tez zawieszonych w nierealnej otchłani czy na jaśniejącym niebie. Jest ono słowem wiecznym, które toruje sobie drogę przez historię i stopniowo się ucieleśnia. Święty Paweł żył w czasach całkowicie różnych od naszych, odznaczających się inną wrażliwością. Był wtopiony w społeczeństwo grecko-rzymskie, reprezentujące podobne podejście do kobiet jak Żydzi, gdzie kobieta była całkowicie podporządkowana mężczyźnie. Święty Paweł zwraca się do tego właśnie świata, używając jego języka i okazując szacunek jego zwyczajom. Wcielenie nie jest tylko ludzką figurą Jezusa z Nazaretu, lecz jest również tą konkretną powłoką zawierającą w sobie ziarno Słowa Bożego. Tę samą sugestię dotyczącą kobiet, jakkolwiek z pewnymi zmianami, święty Paweł powtarza w pierwszym liście do Koryntian, jedenasty rozdział od wersetu drugiego do szesnastego i czternasty rozdział od wersetu trzydziestego czwartego do trzydziestego piątego. Proponuje w nim ten sam sposób odczytywania Księgi Rodzaju, jaki widoczny jest w cytowanym przez nas fragmencie, a który jest zgodny z kanonami współczesnej mu egzegezy rabinicznej. Przez właściwą interpretację i całościowe ujęcie trzeba zatem jeszcze raz dostrzec głębokie przesłanie Pisma Świętego. Takie podejście obce jest fundamentalistom, którzy odczytują Biblię w sposób dosłowny, dochodząc przy tym niejednokrotnie do wniosków absurdalnych, a często niewłaściwych bez względu na pozorną wierność słowom.
Zewnętrzne uwarunkowania Pisma Świętego. Mówiąc o problemie kobiet w Piśmie Świętym, dochodzimy do tego samego wniosku, do którego doszliśmy, omawiając zagadnienie świętej przemocy. Bez zasady historyczności objawienia, to znaczy jego wcielenia w czasie, w przestrzeni i w ludzkim życiu, nie da się właściwie zrozumieć przesłania Starego Testamentu. Sam święty Paweł wspomina o tej zasadzie w drugim liście do Koryntian. Bóg też sprawił, żeśmy mogli stać się sługami nowego przymierza, przymierza nie litery, lecz ducha. Litera bowiem zabija, duch zaś ożywia. Drugi Koryntian trzy sześć. Święty Paweł wypowiada te słowa w odniesieniu do Starego Testamentu, lecz to samo można powiedzieć o Nowym Testamencie. Właściwa lektura odsłania głęboką ewangeliczną prawdę ukrytą pod zewnętrzną warstwą obyczajów panujących w tym społeczeństwie. Kobiety, które wiele trudu poniosły w Panu. Czyż przez chrzest nie zostaliśmy wszyscy zjednoczeni z Chrystusem zmartwychwstałym, stając się synami i córkami Boga? Święty Paweł stwierdza to jednoznacznie w liście do Galatów. Nie ma już Żyda ani poganina, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego, nie ma już mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteśmy z kimś, wszyscy bowiem jesteśmy kimś jednym w Chrystusie Jezusie. trzy dwadzieścia osiem. A kończąc list do Rzymian, pozdrawia kobiety, które wiele trudu poniosły w Panu. Na zakończenie chcielibyśmy wspomnieć o macierzyństwie, o którym mowa pod koniec fragmentu cytowanego przez czytelnika. W pierwszej chwili można by pomyśleć, że macierzyństwo stanowi środek do zbawienia, w nawiasie zbawiona zaś zostanie przez rodzenie dzieci. W rzeczywistości chodzi tu o szczególną sytuację, kiedy to uczestniczy się w wielkim darze, jakim jest zbawienie. Macierzyństwo przeżywane przez kobietę chrześcijankę w wierze i miłości i uświęceniu Staje się łaską i powołaniem, w ramach którego przyjmuje się miłość Boga, dającego zbawienie i odpowiada się na nią. Również w tym wypadku ukazuje się orędzie światła tkwiące w konkretnej historii i określone przez objawienie. No i to wszystko w tym nagraniu. Dziękuję za Waszą uwagę.